I cześć, witajcie z tej strony blackduck i dzisiaj mam bitewkę dla was, mojego niuczka. Niuczka, powtórka jest to z mojego strumyczka, strumyczka, który odbył się wczoraj, który nagrywam w sumie z północ, to możemy powiedzieć, że już przedwczoraj. Eee, bitewka, w której naprawdę tego niuka ładnie się udało zrobić, naprawdę można coś wyciągnąć wnioski z tej bitwy. No i co? Jeżeli chcecie mi wysłać swoje bitewki, zapraszam na Discordzika, a my już lecimy z materiałem, nie chcę przedłużać, lecimy. Tak więc jak widzicie, ja tutaj w ogóle wbiłem jedna rzecz, wbiłem tak na godzinkę tak naprawdę, tylko żeby zagrać, wbiłem tylko na chwilę, żeby sobie popatrzeć. Natknął mnie Elmax tak naprawdę. Elmax, jeżeli to oglądasz, to wielkie dzięki, bo naprawdę nie chciałem się odpalać W T K, zobaczyłem twojego streama i stwierdziłem, kurde, zagram sobie jeszcze W T K. No i więc zagrałem tutaj dosłownie pierwsza bitewka streama, jak widzicie, pierwsza bitewka streama.
Lipiec, początek lipca, kupiłem sobie zestaw ośmiu maszynek jednorazowych.
Jadę sobie M szesnaście. Jedziemy sobie M szesnaście, jadę oczywiście tutaj na kamperę.
Jakby było tutaj, nie ani której by się bardzo nie chcieli.
Jak wiadomo, to jest całkiem logiczne.
Jak? Aha.
Próbuję tutaj złapać jakiś fajny przestrzał, jakiś taki wygodny. Sobie odmierzyłem tam odległość, tak plus minus, żeby mieć. I szukam przeciwników. Pierwszy widzę tą panterę. Strzał, piękna eliminacja, szybki kill.
Ej.
Widzę kolejnych tam już, szykuję się, nie zamierzam czekać. Tu panterka, czy tam Tiger wyjeżdża, czy tam nieistotne, akurat tutaj Tiger był. Kolejny strzał, ładny bardzo. Omijam przeciwników. Generalnie nie pozwolę, nie pozwalam wam się czuć bezpiecznie. Nie chcę, żeby mogli oddawać pełne strzały w mój team. Niestety, widzę, że ta strona zaczyna padać. Przeciwnicy zaczynają nas tutaj raszować. Ja się obrócę, obracam, to jest jeden Tigerek. On się nie, na szczęście nie kontuje, pada. Pada od naszego kochanego teammate'a. Ja szukam, szukam kolejnych celów. Tam widzę, że z powrotem coś się na się pokazuje ten Tiger, którego wcześniej trafiłem.
No pokaż się jeszcze raz tym Tigerem.
No ale on się nie chce pokazać jeszcze raz.
Czekał.
Czekam tutaj, pilnuję, pilnuję tego, ale cały czas mi świta, że jest jakiś light na linii siódmej i on mnie przeraża trochę.
Pokaż się jeszcze raz tym Tigerem. To jest jakiś lajcik spotowałem.
Pojawia się Tiger, strzał i kurna gówno. Trafiłem go paskudnie niestety, na szczęście ktoś go dobija, dostaje asystę, zwiadowcę, tutaj trafiam jeszcze jednego pana, yy, też bardzo ładnie. Widzę kolejnego Tigera, strzał, wchodzi w dolną płytę, bardzo ładnie wchodzi w tą dolną płytę swoją drogą, zabija kierowcę działonowego, więc tak naprawdę kolega jest bezbronny. Poprawiam już z eliminacją.
Pokazuje się ten kolega tutaj. Spotuję go i niestety sam niestety dostaję. Nie, nie wiedziałem, że to jest Tiger dwa, dopóki tam dobrze nie przycelowałem i zapłaciłem swoją cenę.
No tak około, tak plus minus.
Dwa kile, dwie asysty.
No widzisz, to jest kino, to jest piękna machina chińska.
Nie było jakoś źle.
Piękna maszynka. No, a może się wygramy te
Spawnujemy się teraz. Susto.
wiadomości zepsuły.
Yy, myślę, że sobie po prostu pojadę.
Kolor. Nie wiem, co czytałem.
Pojadę sobie jeszcze raz. Spróbuję jakoś posnajpić, coś powyciągać przeciwników.
O.
Gdzie tutaj oddaję drugiego snajpa.
No za wysoko poszło.
Trafiam Tigera w włas, niestety się odbija. Niestety, szkoda wielka, bo fajnie jakby weszło. Były to bardzo fajny kill. Tiger ucieka, go widzimy, że on ucieka niestety. Decyduje się na jechanie do przodu. Tutaj nie, nie ma co czekać tak naprawdę. Ta bitwa jest już przegrana na tej mapie, przeważnie jedna, jedna drużyna dominuje i kompletnie rozbija drużynę przeciwną.
Ale sobie podjadę do przodu. Szczerze? Chyba spuszuję środkiem. Spuszuję chyba środkiem.
Ja sobie jadę do przodu.
To nie jest taki zły plan. Ja w ogóle sobie zrobimy.
No trochę mniej hajeków biorę, bo swoją drogą przez trzech nie wykorzystam.
Nie wykorzystam trzech hajeków.
Swoją drogą dzisiaj na streamie się przekonałem, że więcej hajeków może nie być takim złym pomysłem. Potem jak spotkałem Waffentragera wspieranego przez peloty. Tutaj próbuję oddawać kolejne strzały, niestety one nie wchodzą mi. Yy, nie mam tutaj perfekcyjnego przestrzału na tych przeciwników, więc jadę dalej do przodu, jadę dalej do przodu, kontynuuję ten przejazd i szukam przy okazji potencjalnych celów, które mogłyby być.
Gdzieś z prawej strzela coś. Zaraz sobie zobaczymy, co to strzela. Stamtąd wiem, gdzieś coś strzelało.
Strzelają też przeciwnicy do mnie, no jakby logiczne, jadę środkiem tutaj. Wystawiłem się całkiem, nie, nie, nie podejrzewałem, że z tej bitwy cokolwiek będzie, nie podejrzewałem tego, nie starałem się aż tak dobrze, nie, zagrałem tutaj strasznie agresywnie, powinienem grać trochę bezpieczniej, przyjmuję jeden strzał w tył, podpala mnie, siada też chłodnica, no trzeba byłoby to naprawić.
Mi się wydawało, że coś widziałem. Więc mam na miejsce tak późno. Temu nie iść do jutro do szkoły.
Się wychylam, mam nadzieję, że oddam jakiś dobry strzał tutaj na kolegę. O, widzę.
Jeszcze tam mam przeciwnika.
Sobie go oznaczam, żeby wiedzieć, odmierzam dystans.
Jak daleko tam jest, to jest ile z tysiąc?
Więcej niż osiemset dwadzieścia osiem.
Ile z tysiąc.
Ja tam ustawiam akurat na streamie, to jest koło tysiąca.
Bo nie wiem, na dziewięćset pięćdziesiąt na tego pana.
Strzelam w innego kolegę, nie trafiam, więc to trochę niżej, osiemset pięćdziesiąt.
Mniej niż nie, około.
Sobie odmierzamy. Niestety przeładowanie na setce, setce nie jest takie krótkie. Oddajemy ten strzał i wchodzi piękniusio. Niszczymy Tigerka. Tam widzimy, że nasz Jak dziewięć niszczy trzydziestkę szóstkę, do której wcześniej chciałem strzelać.
Dobra. Jaki chory na łoba jego.
Więc jedziemy do przodu, mamy teraz szansę jechać do przodu.
Nas jesteś chory, to nawet się podał.
Nie marnujemy tego. Jedziemy, kontynuujemy ten ruch.
Lenistwo i zmartwy cię.
Kontynuujemy push na C, tak naprawdę. Yy, ktoś do nas strzela, tak? Dostajemy Strzela nas Tiger. Ja go kompletnie nie widziałem akurat. Niepotrzebnie do mnie walił z K M A. Oddaję strzał. Wchodzi w wieżę bezproblemowo z eliminacją.
Dobra, tego pana się tam nie spodziewałem, szczerze.
No właśnie się go w ogóle w tym miejscu nie spodziewałem, szczególnie że był równo między nami naszymi teammate'ami.
Kręć! Mogłem wykręcić!
Bo jak sobie spojrzymy na minimapkę, to tu był teammate, tu był teammate, no nie spodziewałem się, że między nimi ktoś jeszcze będzie. I niestety, w międzyczasie wyjeżdża na mnie Tiger. Ja go widzę, ale niestety z Husetem ma problem z trakcją i zaczyna się ślizgać.
Kręć! Mogłem wykręcić na niego!
Dokładnie, niestety nie byłem w stanie na niego wykręcić i on mnie po prostu zdjął bezproblemowo.
O! I teraz nie będę brał samolotu już na pewno, bo it's not the time for samolot. Że jednak.
<clears throat> Biorę mój pojazd, na którym mam aktualnie najwyższe S R jeden, yy, czyli taki, można powiedzieć, liczbowy ranking, można powiedzieć, czyli T trzy cztery osiem pięć G A I.
Bo to, że my mamy tyle lotnictwa, to najwyraźniej oznacza, że przeciwnicy nas będą szybciej
Jadę sobie nim do przodu.
deska.
Tutaj mam yy, proste, o, pojawi się Tigerek, strzał, yy, ziemia.
Kurna deska. Na szybko chciałem strzelić.
Jakby ja już naprawdę nie mam dużych nadziei na tą bitwę.
Nawet nie patrzyłem bardzo, jak przycelowałem.
Ta bitwa jest przegrana, ewidentnie. Patrzmy sobie na minimapę. Mamy co? Trzech teammateów poza mną, jest coś tam jeszcze może w powietrzu. Punkty dwa, kompletnie nie mamy dla nich jakich, jakiejkolwiek kontroli. Punkt A też najpewniej zaraz padnie, bo jest tam tylko jeden teammate. No, nie jest to dobra bitwa. To jeszcze leci jakiś kolega na mnie, lotnictwo przeciwnika groźne. Na szczęście stro-, strącam, strącam sztukę. Groźny samolot generalnie, więc dobrze, że go strąciłem. Bardzo ładne trafienie tutaj było.
Bo nie mają lotnictwa.
Tutaj daję jeszcze kilka takich losowych strzałów, one nie trafiają.
Trzeba uważać z tym lotnictwem.
Wiadomo, taka typowa bitewka naprawdę. Jadę tutaj środkiem, jadę tak, żebym mógł podjechać jak najbardziej do przodu, bez wystawiania się, tak? Ja chcę zaskoczyć przeciwników. Mam nadzieję, że wyjeżdżając nie ze spawna, tylko tak naprawdę ze środka mapy dopiero, zaskoczę przeciwników.
A, daj sobie, dla mnie to i tak.
Przeciwnicy się nie będą mnie tutaj spodziewać.
Wiesz, że ja
I okazuje się, że chyba to działa, bo widzimy na punkcie C pelotę, pelotę, która się niestety cofa, na którą nie mamy dobrego przestrzału, więc zdecydujemy się jechać i ktoś popełnia straszny błąd przy tym kamieniu.
Nie, ktoś...
Jakby usłysz-, posłuchajcie tej mojej reakcji.
Nie, ktoś jest za tym tym.
Nie spodziewałem się tego, wyjechałbym mu najpewniej bokiem.
Ja swoją drogą sobie artylerię.
A teraz wiem, że tu jest. Nie muszę się bać. Mogę na niego bez problemu wyjechać, to jest dwa S jeden, ja U K M-uję.
Pozbędziemy się najpierw tego pana.
Tam jeszcze widziałem Tigera jadącego, więc teraz mam załadowany pocisk, dzięki temu, że S K M-owałem tą dwa S jeden.
Teraz pozbędźmy się tego pana. I S A. Mamy panów mniej.
I dwa kile wpadają, bardzo szybkie dwa kile.
Tam jest jeszcze trzeci pan. My się też zaraz pozbędziemy.
Istotne dwa kile.
Decyduję się, że teraz mam tak naprawdę do wyboru dwie drogi. Mogę albo jechać na C, tam gdzie są peloty, albo wyczyścić B. B, na którym są pojazdy, które strzelają nam na spawna i które niszczą nam team po prostu. Bardziej teamowym zagraniem jest zaatakowanie B i odbicie tego punktu, rozbicie przeciwników, którzy nas tam atakują, którzy na spawn kampią.
Tak, jest to czwarty, tylko super teraz będziemy. Lepiej jechać na C czy na B teraz? Chyba na B. Dobra. No wiem, że inaczej przegramy, jak czegoś nie zrobimy, bo mój team ssie power po prostu.
Jadę do przodu. No tutaj
Sobie siedzą i wspólnie sobie ssą power.
pojawia się Oswald, eliminacja.
Cały mój team ssie i sobie ssą nawzajem power. Nie jesteśmy niemili.
Skipnijmy może ten fragmencik, jestem strasznie wkurzony na swój team, bo oni generalnie nic nie robili.
Może mają po prostu gorszy dzień dzisiaj. Wszystkich czternastu.
Dosłownie mieli, zobaczcie sobie, patrzcie na ich wyniki.
Mam dzisiaj po prostu gorszy dzień dzisiaj.
Były tragiczne wyniki.
Wszystkich czternastu.
Przypominam, to jest dla mnie, to był chyba dla mnie full up tier, jeżeli się nie mylę. Albo prawie full up tier. Ja mam tutaj osiem killi, prowadzę. Reszta teamu no ma tak... Tutaj to w ogóle nie wiem, co się dzieje. Tutaj no tak powiedzmy, no ale cztery walki, trzy kile, z czego miał jaka dziewięć T, najpotężniejszy kas na tym bijarze. No tak trochę, no mało akceptowalnie, no. Nie podoba mi się to strasznie, co mój team robi, bo czuję, jakbym po prostu grał sam.
Ma dzisiaj po prostu gorszy dzień, rozumiecie? Zdarza się nawet najlepszym.
Strzelam Tigerowi dwa H w tył. Nie widział mnie, objechałem go, miał prawo mnie jak najbardziej widzieć. Ja tutaj widzę masę pelot, które strzela. One ich się trzeba pozbyć.
Ja muszę puścić dekapa strefy, no.
Ja jadę do przodu. Chcę puścić D K strefę, bo zaraz przegramy, jak tego nie zrobię. Natomiast pojawia się przeciwnik, pojawia się Nashorn, który na szczęście mnie nie przebija. Ja mu strzelam po działowym dowódcy. Teraz ten Nashorn popełnia krytyczny błąd. Ja nie udaje mi się skamować mu gąski, ale on dalej jedzie. On mógł się cofnąć. Mógł się cofnąć, to przeżyć, jakoś się obrócić, wjechać z innej strony. On decyduje się na rasa. Ładuje O B K, kończę go. Tutaj nie ma co mówić, to no brainowy to tak naprawdę kill.
Nie wiem, co on myślał, co on robi.
Jeszcze szósty kill na teciaku. Ja dalej jadę nim sobie. Ja tak naprawdę całą tą bitwę na zasadzie jeżdżę. Widzę, że jedna pelota jest tutaj blisko i wali.
Jak się pozbyłem tych pelot?
Nią postanowiłem się zająć jako pierwszą, z uwagi na to, że jest blisko. To jest ta pelota z trzynastkami, S D K F Z. On nie jest aż tak groźny, ale jest blisko, może mi zdjąć gąski, może mi zdjąć działę, się postarać, jeżeli ma odpowiednią amunicję, a ja i tak mogę wyjechać przecież na bok przeciwnikom.
Jak się pozbądźmy tego Stinga.
Pierwsze co, decyduję się skończyć pelotę, bo jak pelota mnie zobaczy, to będę w dupie. Zacznie do mnie strzelać. Nie mogę strzelać przed nią. Tam widzę, że jeden gościu ucieka. Jestem na przeładowaniu. Jak Panzer cztery to jest teraz główne zagrożenie.
Bałem się, że kolega sobie tak stoi tutaj.
On jest twardy.
Niszczę go bez problemu. Yy, tutaj mam teraz planik tak. Generalnie wielu przeciwników też na pewno nie ma. Mam pomysł, żeby spróbować wyjechać temu Shermanowi, co jechał na plecki i go zdjąć. Yy, ale jak się zaraz okaże, nie jest to potrzebne, ponieważ jestem przy spawnie.
Jeszcze jechał jeden wariat. O, ale chyba...
Tutaj widzę już dwie peloty.
Chyba nie będzie musiał.
Jedna sobie jedzie gdzieś tam. Pierwszy strzał w tą, no niestety trafiam tak, że jej niszczę całą wieżę, ale nie zabijam jej. Ładuję kolejny pocisk. Tym razem y, przycelowuję w jej troszeczkę jakby niżej chciałem, nie wyszło.
Kurwa, pierwsza bitwa.
Spełnimy się w niuku. Pierwsza bitwa, pierwsza bitwa strumyka. Ja to nagrywam w nocy. To jest jakaś dwudziesta druga, dwudziesta trzecia, coś takiego. Jedna bitewka. Znaczy stwierdziłem, że godzinkę sobie zagramy jeszcze. I lecimy niukiem. Państwa, lecimy niukiem.
No widzisz?
Sytuacja może nie być najlepsza.
Chciałem Maxowi, że natchnął mnie do zrobienia nuka. Bo miałem już dzisiaj nie grać, a kurczę, stwierdziłem, że dobra, zagram sobie tą jedną bitewkę.
No.
No i jest niuczek.
No tutaj się bardzo cieszyłem,
Umiem w sumie lecieć wysoko, nie nisko. Czy ja się rozbiję o drzewo? Nie, dobra.
że mnie Elmax namówił do tego. Znaczy namówił, no nie namówił mnie na to, ale jego gra mnie na to namówiła.
Leć w dół, leć w dół. Czekaj, jak to bardzo jest zwrotna.
Sobie wykręcamy tutaj kulturalnie. Kulturalnie wykręcamy jeszcze. Generalnie chcę lecieć nisko.
To jest uzbrojenie?
Wiem, że przeciwnicy mogą mieć jeszcze peloty.
Ale tak. Uzbrojenie, otwórz drzwi komory, komory bombowej.
Na pewno mają co najmniej jedną. Ja lecę tutaj niziutko. Mają samolot przeciwnicy. Czuję się troszeczkę zagrożony, nie będę kłamał. Czuję, że je, nie może, możliwe jest, że nie przeżyję tego. Lecę wciąż stosunkowo nisko.
No mają jeden samolot w powietrzu, ale on mnie chyba już nie złapie, co?
Ym, mam nadzieję, że mnie nie, nie, ten, nie zobaczył peloty, yy, szczególnie, że ja troszeczkę poleciałem bardziej od boku, nie poleciałem od naszego lotniska, jak widać, yy, więc miałem tutaj taką szczerą nadzieję, że mnie nie zobaczą. Na szczęście przeciwnicy teammates ściągają ten samolot, on mi nie daje żadnego zagrożenia. Ja się teraz troszeczkę podnoszę, zrzucam bombkę.
G G, panowie.
Jest już G G, proszę państwa, jest już piękne G G.
G G. <laughs> Jest Elmax jeszcze? Jeszcze robi strumyczka?
Ja tutaj naprawdę chciałem podziękować Maxowi, no bo no ja mówię, ja nie chciałem grać tego.
Muszę mu, muszę podziękować.
Nie chciałem grać, ale jak on mnie natchnął, no natchnął mnie, no not gonna lie, natchnął mnie. I pięknego niuczka zrzuciliśmy. czternaście killi, trzy asysty, ponad cztery tysiące wyników. Naprawdę mam wrażenie, że bitwa warta obejrzenia, bitwa warta przeanalizowania, przeanalizowania nawet dla samego siebie, bo naprawdę dużo się w niej działo, pokazuje, że nie zawsze warto się poddawać. Pozycja może być totalnie przegrana, a wciąż może wygramy. Nigdy nie wiadomo, trzeba liczyć na tą ciupkę szczęścia oraz swojego skilla. No a panowie, ja czekam na wasze powtórencje i do kolejnego.